Tylko Kaluch tak wcześnie potrafi wstawać w wakacje, ale okej, chyba wszystko mam. Wszystkie rzeczy spakowane. Oj, pogoda troszkę chyba dziś nie dopisuje, no ale cóż. Czas w drogę.
I just know that I have to believe all that I see, all that I see. I woke up in a different place. Then I left when I closed my eyes. And this
Boom! <laughs> Jesteśmy już, moi drodzy, na miejscu. Jesteśmy w Tatralandii. Pewnie zastanawialiście się, gdzie tak pędzimy, moi drodzy. Zobaczcie. Największy aquapark w tej części Europy, moi drodzy. I mamy cały weekend. Cieszysz się, Madzia?
Bardzo.
Bardzo się cieszysz i...
Jestem bardzo podekscytowana.
Tak? Jesteś bardzo podekscytowana? No ja tak samo, kurczę, ja już chcę tam iść, kurczę. Idziemy się zameldować i za moment zaczynamy zabawę, tak więc WIKI, a ty cieszysz się, mordko?
No jasne, że tak.
No to nie ma co czekać, moi drodzy. Ciśniemy.
I just know. I just know. I just know. I just know. All I see is you. All I see is you.
Tak więc, mordeczki, jesteśmy już na miejscu. Szczerze mówiąc, byłem tu ostatnio 2 lata, nie, więcej, 4 lata temu i powiem wam szczerze, no niestety puścili muzykę i nie dali nam tam dokończyć. Powiem wam, że jest tutaj naprawdę przyjemnie, biorąc pod uwagę, jak park się rozrósł niesamowicie od ostatniego mojego pobytu tutaj, który był jakieś 4 lata temu. Moi drodzy, nie ma co tutaj przedłużać. My jesteśmy głodni przygód, tak więc ruszamy na zjeżdżalnię.
All I see is you. All I see is you. All I see is you. I wish we had more time and less Space in between, reality would be much better than a dream. There are so many things that I have left unsaid. I'd rather be with you, be with you instead.
Moi drodzy, jesteśmy po pierwszym dniu zmagań z Tatralandią. Jak widzieliście, było naprawdę przednio. Zobaczymy, co przyniesie jutrzejszy dzień. Podobno ma padać, nie? Tak? No właśnie, ale zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że wam się pierwszy dzień podobał i widzimy się już jutro.
I just
Siemanko, siemanko, dzień numer 2. Dzisiaj niestety pogoda troszkę nie dopisuje, jest chłodno, zresztą widzicie, jak jestem ubrany. Dzisiaj jednak jaramy się bardzo, ponieważ będziemy surfować, tak więc nie przedłużajmy, sprawdźmy, jak to wygląda.
I woke up in a different place. Then I left when I closed my eyes. And this feeling I can't explain, that this day would make me alive. All I see is you. All I see is you. I wish we had more time and less space in between. Reality would be much better than a dream. There are so many things that I have left unsaid. I'd rather be with you, be with you instead. I just be with you instead. I just be with you instead. I just all I see is you.
Dzień drugi, moi drodzy, już za nami dzisiaj. Jak mogliście zobaczyć, surfowaliśmy, to było naprawdę mega, mega. Polecam, jak tutaj byście kiedyś zaglądali, żebyście tego spróbowali. A tymczasem udajemy się w bardzo fajne miejsce przez Holiday Village, naszą wioskę, w której mieszkamy. Idziemy do takiego miejsca, które w sumie zobaczycie już za moment. Tak robiliśmy dzisiaj. O tak, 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 tak.
Okej, mordki, chwilę temu udało mi się dotrzeć do domu. Koniec tego mega, mega przyjemnego weekendu i chciałbym go tak szybko podsumować. Wszystko już raczej widzieliście we vlogu, ale mniej więcej takie szybkie podsumowanie. Piątek, moi drodzy, przyjechaliśmy i bawiliśmy się cały dzień na zjeżdżalniach. Piękna pogoda dopisywała, było naprawdę mega. W sobotę natomiast pogoda była troszeczkę gorsza, ale surfing wygrał po prostu ten weekend. To jest naprawdę mega, mega sprawa. Jeśli bylibyście tam, to serdecznie was zachęcam do tego, żeby tego spróbować, bo naprawdę, moi drodzy, jest warto. Jak mogliście widzieć na filmie, WIKI szło zdecydowanie lepiej ode mnie, ale no, mam nadzieję, że następnym razem jak tam pojadę, to będę od niej lepszy. I niedziela, no to już, kurczę, w połowie dnia musieliśmy się zbierać do domu, ale mimo wszystko też bawiliśmy się w ten dzień pięknie. No i oczywiście źródła termalne, gorące źródełka, gdzie można przyjemnie sobie odpocząć od na przykład zjeżdżalni i tak dalej. Bywały takie chwile, ponieważ no zmęczeni byliśmy po całych dniach bardzo, ale to bardzo, ale oczywiście pozytywnie zmęczeni. No i co, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że vlog wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie komentarz, czy byliście kiedyś w Tatralandii. Wiem, że dużo Polaków tam jeździ, nawet swoich widzów spotkałem, jak możecie teraz zobaczyć, tak więc naprawdę pozdrawiam tych chłopców, którzy tutaj robili sobie ze mną zdjęcia. No i co, moi drodzy, dzięki wielkie, że oglądaliście. Trzymajcie się do następnego odcinka, gdzie tym razem pojedziemy, nie mam zielonego pojęcia. Pa.